Gdybym was zapytał, na której planecie panuje najwyższa temperatura, co byście odpowiedzieli? Uwaga, pytanie jest trochę podchwytliwe, bo na logikę cieplej powinno być na planecie, która jest bliżej Słońca, bo to Słońce jest źródłem energii, a planetą najbliżej Słońca jest Merkury. A tymczasem okazuje się, że cieplej jest na Wenus, choć Wenus jest druga od Słońca. Dlaczego? Bo Wenus ma bardzo grubą atmosferę, która działa jak kołdra i przytrzymuje energię przy jej powierzchni. Energia słoneczna wpada na Wenus i ogrzewa ją, ale z trudem ucieka z powrotem w kosmos z powodu gęstych chmur. Merkury nie ma atmosfery, więc co prawda w ciągu dnia mocno się nagrzewa, ale w nocy temperatura jego powierzchni spada do minus 170 stopni Celsjusza. Merkury jest najmniejszą planetą Układu Słonecznego. Żeby okrążyć Słońce, potrzebuje zaledwie 88 ziemskich dni, podczas gdy Ziemia potrzebuje pełnego roku, czyli 365 dni. Wyobrażacie sobie urodziny co 88 dni? Choć rok na Merkurym trwa bardzo krótko, bardzo długo trwa tutaj doba. Merkury bardzo wolno obraca się wokół własnej osi. Dzień na Merkurym trwa 58 ziemskich dni. Wenus jest od Merkurego większa i nie jest wykluczone, że w przeszłości była na niej płynna woda. Dzisiaj nie ma szans, by się tam utrzymała. Temperatura na Wenus wynosi około 500 stopni Celsjusza. To dwa razy więcej niż w nagrzanym kuchennym piekarniku. Wenus, podobnie jak Merkury i Ziemia, jest planetą skalistą, czyli ma stałą, twardą powierzchnię, ale chodzenie po niej nawet dla człowieka uzbrojonego w ogromny kombinezon jest w zasadzie niewykonalne. Nie tylko z powodu bardzo wysokiej temperatury, ale także ogromnego ciśnienia. Zwykły statek kosmiczny zostałby na Wenus zgnieciony jak blaszana puszka nadepnięta przez słonia. O powierzchni Wenus wiemy niewiele, bo planeta ma atmosferę, w której gęste chmury cały czas przysłaniają niebo. Przez te chmury dochodzi do powierzchni Wenus niewiele światła, więc nawet w samym środku dnia na Wenus jest trochę ciemno. Chmury blokują nie tylko światło słoneczne. Z ich powodu bardzo trudno jest obserwować powierzchnię planety z zewnątrz, z orbity. Nawet skomplikowane sondy kosmiczne, które wysyłamy w kierunku Wenus, muszą stosować radary, żeby zrobić mapę powierzchni planety. I mimo tego mapy Wenus są dużo, dużo gorsze niż mapy na przykład Marsa. W przeszłości na powierzchni Wenus lądowały wybudowane na Ziemi roboty. To dzięki nim mamy zdjęcia powierzchni, ale ogromna temperatura i bardzo wysokie ciśnienie powodują, że budowa na Wenus ludzkich osiedli jest niemożliwa.